Siema, nie tak dawno temu pokazywałem Wam przebudowanego Synonima, ale to nie jest jedyny rower, który przeszedł konkretne zmiany i dzisiaj nieco zwiększamy kaliber. Pora zaprezentować moją endurówkę po przebudowie. No i jest to oczywiście N S Define sto pięćdziesiąt A L, rower, który jest ze mną już od października ubiegłego roku. Sporo już udało nam się pojeździć, startowaliśmy razem w zawodach downhillowych na Stożku w Wiśle, w Szczyrku, lataliśmy razem na hopach na Łysej, także różne rzeczy, różne przygody mamy już za sobą. No ale teraz nadeszły zmiany, naprawdę konkretne zmiany. Zacznę od tego, co się nie zmieniło. No i oczywiście jest to rama N S Define sto pięćdziesiąt o skoku stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów. Można ją zmienić na Define'a sto trzydzieści. Wystarczy przełożyć ten element mocujący damper i można sobie po prostu przerobić Define'a sto pięćdziesiąt na sto trzydzieści lub sto trzydzieści na sto pięćdziesiąt. Co więcej, oferuje ona również możliwość zmiany wzniosu suportu, a co za tym idzie także całej geometrii ramy. Tutaj damper jest przykręcony na takiej krzywce. Obracając ją, można podnieść lub obniżyć sobie suport o około pięć milimetrów. Ja teraz jeżdżę w pozycji niskiej, czyli ten rower jest bardziej siadnięty na tyle. Taka jest zresztą chyba pozycja domyślna. Nie zmienił się kokpit. Cały czas mamy tutaj kierownicę N S License, wersję aluminiową oraz mostek. Zmieniła się natomiast szerokość kierownicy. Fabrycznie miała ona osiemdziesiąt centymetrów. Ja przyciąłem ją sobie ostatnio na siedemdziesiąt sześć. Taki jest chyba dla mnie optymalny wymiar, optymalna szerokość w przypadku takiego roweru. Zostały także gripy, holdfasty. Naprawdę bardzo dobrze mi się na nich jeździ i jeżeli oglądaliście bike check z synonimem, to wiecie, że właśnie kiedy pojeździłem w tym rowerze na holdfastach, to zdecydowałem się założyć je również tam, więc cały czas śmigam na nich, naprawdę fajne. Jeśli ktoś lubi twarde gripy i takie, które zapewniają dobre czucie, to są gripy dla niego. Jeśli lubicie takie grube, mięsiste, miękkie, no to podejrzewam, że nie. Zostało również siodełko N S A, a także opuszczana sztyca X-Fusion Manic o skoku sto pięćdziesiąt milimetrów, jeśli dobrze pamiętam. Nie jest napisane, ale ma sto pięćdziesiąt na pewno.
Nie zmieniła się również przerzutka oraz kaseta. Mamy tutaj dwunastorzędową Deorkę. No i kaseta akurat jest to Sunrace o rozpiętości jedenaście pięćdziesiąt jeden. Jak ją dojadę, to prawdopodobnie wleci tutaj jakiś Shimano X T lub S L X, żeby zaoszczędzić trochę wagi, ale póki jest dobra, póki działa, no to szkoda ją marnować, więc po prostu jeżdżę, dopóki jej nie dorżnę. Zmieniła się za to korba, fabrycznie również była tutaj Deore, a wleciał S L X. Tutaj różnica wagi jest zdecydowanie największa, także zdecydowałem się na taką zmianę. Co prawda jeszcze w tym rowerze nie miałem takiej sytuacji, żeby spadł mi łańcuch, nawet na zawodach downhillowych i jeszcze mi się taka sztuka nie udała. Ale niestety ze spadającym łańcuchem jest tak, że wszystko jest dobrze, dopóki ci pierwszy raz na zawodach nie spadnie. Strzeżonego Pan Bóg strzeże, no i dlatego wleciała również prowadnica do łańcucha i to jest akurat jakiś Dartmoor, bo akurat taki był pod ręką i jest relatywnie tani, a robi swoje zadanie. Wleciały również nowe pedały, są to Shimano Deore X T M osiem tysięcy sto dwadzieścia, czyli ta odmiana właśnie z taką dodatkową platformą naokoło, która pozwala się podeprzeć w momencie, kiedy gdzieś tam się noga wypnie, to zawsze się można szybko poratować. Do tego mam oczywiście jeszcze odpowiednie buty, ale o butach pogadamy sobie, myślę, innym razem. Na razie przejdźmy do hamulców, bo tu jest kolejna konkretna zmiana, z której jestem naprawdę zadowolony. Mój egzemplarz fabrycznie posiadał zwykłe, najtańsze levele od SRAMa. Teraz wjechały tutaj również Shimano Deore X T w odmianie trailowej enduro, czyli wersja czterotłoczkowa i naprawdę siła hamowania wzrosła radykalnie, no bo jednak podstawowe levele, no to wiadomo, przy dużych tarczach i mojej niewielkiej wadze jakoś mnie to tam było w stanie zatrzymać, ale teraz naprawdę czuję, że mam nadwyżkę mocy hamującej, a nie jest to takie na styku. Rozmiar tarcz się nie zmienił, z przodu jest dwieście trzy milimetry, z tyłu sto osiemdziesiąt, no ale jednak siła i jakość hamowania wzrosła niesamowicie. Podobnie jak do wszystkich innych moich rowerów, tutaj także wleciały koła V Y T Y V, a konkretnie model A T R. Jest to dosyć świeża pozycja w ofercie, z tego co wiem chyba dopiero w tym roku wyszła. Aluminiowa obręcz, piasty również V Y T Y V, wewnętrzna szerokość obręczy dwadzieścia dziewięć i trzy dziesiąte milimetra, o ile dobrze pamiętam, a komplet waży około tysiąc siedemset trzydzieści gramów, czyli według moich szacunków pozwoliło to urwać około trzy dziesiąte z całego roweru na masie rotującej, co jest najbardziej tutaj istotne. A skoro już przy kołach jesteśmy, no to oczywiście słówko na temat opon. Przez całą zimę jeździłem na Wolfpackach Enduro. Fajna opona, jednakże to nie jest taka typowa guma do zastosowań zjazdowych, do ścigania i do mocnego haratania. Jest na to po prostu zbyt delikatna, więc nadaje się w sam raz do takiego trenowania jazdy po śniegu, jazdy bardziej turystycznej w jakimś delikatniejszym terenie. Natomiast do takiej ciężkiej jazdy chyba coś mocniejszego. No i dlatego wleciał tutaj taki zestaw, jaki widzicie. Z tyłu mamy chyba najbardziej oklepaną klasykę, jaką można sobie wymyślić, czyli Miniona D H R dwa. No i właśnie zależało mi, żeby na tył mieć coś naprawdę mocnego, dlatego zdecydowałem się na wariant w oplocie Double Down, czyli podwójny oplot. Do tego mieszanka Max Grip, czyli ta najbardziej przyczepna, najbardziej miękka. Mam nadzieję, że szybko jej nie zetrę, ale to zobaczymy, jak będzie szło. Szerokość dwa cztery. No i to chyba tyle na ten temat. No Minion jak Minion, nie? Każdy to zna. Z przodu początkowo chciałem założyć Assegaja, ale niestety żadnego nie było pod ręką, a chciałem mieć już rower gotowy i móc na nim sobie pojeździć. Dlatego za namową paru osób, które mają doświadczenie z takimi oponami, zadecydowałem, że zamontuję tutaj Michelina Wild Enduro Front w odmianie Magic X dwa. Również szerokość dwa cztery. Jest chyba to taki wariant dość wypasiony, chociaż nie jestem do końca tego pewien, bo po prostu o ile jeszcze gamę Maxxisa, te wszystkie mieszanki, oploty i tak dalej w miarę ogarniam, to tutaj niestety nie jestem taki obeznany, ale na pewno nie jest to najtańsza wersja. Waży około kilograma i ta guma też również jest tu taka dosyć miękka. Może jest wśród Was ktoś, kto ogarnia opony Michelin, więc może się na ten temat wypowiedzieć. Póki co jestem z niej zadowolony. Na deser zostawiłem wisienkę na torcie, czyli oczywiście zawieszenie. Coś, co się tutaj rzuca w oczy jako pierwsze. No i jak widać, wjechał tutaj zestaw Ohlinsa, szwedzkie złoto. Widelec R X F trzydzieści sześć M dwa, czyli najnowsza wersja w najnowszej budzie z najnowszym tłumikiem. Skok aktualnie sto sześćdziesiąt milimetrów. Zastanawiam się, czy go sobie nie wydłużyć na sto siedemdziesiąt, ale póki co jeżdżę tak i jest ok. Z tyłu mamy T T X dwadzieścia dwa M, wersja Trunion, bo taką mam po prostu ramę. Skok sześćdziesiąt dwa i pół milimetra, a długość dwieście pięć. Obydwa korzystają z technologii Twin Tube i tutaj nie będę udawał, że się na tym jakoś szczególnie znam, bo jestem inżynierem od matematyki, a nie od dynamiki płynów, więc jeżeli macie ochotę, to sobie po prostu na ten temat poczytajcie w necie. Ale z rzeczy, które są tutaj jeszcze warte ujęcia, no to tak, widelec ma łącznie trzy komory powietrzne, z czego dwie połączone ze sobą stanowią jakby komorę główną, a trzecia jest tutaj, jest osobno pompowana, zastępuje ona w tym widelcu tokeny, więc jeżeli chcemy mieć większą progresję skoku w końcowej fazie, to nie trzeba go rozbierać, nie trzeba tam wsadzać żadnych tokenów, po prostu tutaj mamy komorę ramp up, którą się osobno pompuje i tym ustawić sobie można właśnie progresję skoku w końcowej fazie. No oprócz tego oczywiście mamy komorę główną, którą się ustawia sag, naprężenie wstępne. Widelec posiada również osobną regulację wolnej kompresji i szybkiej kompresji i co ważne, są one realizowane totalnie niezależnymi od siebie kanałami, czyli po prostu jedno ustawienie nie wpływa na drugie. Oczywiście mamy tutaj również regulację tłumienia odbicia. I tym, co jest tutaj istotne dla mnie, jest to, że mimo że mamy tutaj sporo opcji regulacji, robi się to stosunkowo prosto, ponieważ mają one dość małą rozdzielczość. Po prostu tu jest mało klików od oporu do oporu i każda poszczególna zmiana o jeden ząbek powoduje odczuwalny efekt. Efekt, który nawet ja jestem w stanie po prostu wyczuć od razu w jeździe, dlatego łatwiej jest trafić w takie swoje preferowane ustawienia niż na przykład w Foxie, gdzie tych klików jest dużo więcej i różnica pomiędzy poszczególnymi ząbkami jest dużo, dużo mniejsza. I to jest fajne, bo rzeczywiście wystarczy, że sobie kliknę raz czy dwa wolną kompresją i ja czuję, że ten amortyzator zaczyna inaczej działać. Nie jeżdżę na tym długo i cały czas jeszcze właśnie delikatnie eksperymentuję z tymi ustawieniami, ale jest to rzeczywiście fajne i jest to proste do ustawiania, bo czuć tą różnicę. I podobną sytuację mamy z tyłu w damperze. Tutaj ustawienia są dokładnie takie same. Mamy więc wolną kompresję, szybką kompresję z trzema ustawieniami, w pełni otwartą, pośrednią oraz taką platformę bardziej już do podjeżdżania. Ten damper nigdy nie blokuje się na beton, on zawsze się ugina dosyć mocno, ale jednak to trzecie ustawienie utwardza go na tyle, że można komfortowo podjeżdżać i nie ma już takiego silnego bujania. Oprócz tego jest oczywiście regulacja tłumienia odbicia. Dlaczego w ogóle sprężyna, a nie powietrze? Wynika to z zastosowania tego roweru. To nie ma być freeride'ówka. Od latania hop mam rower dirtowy A to ma być po prostu szybkie z góry i na tym mi tu przede wszystkim zależy. Chcę sobie nieco postartować w enduro. Czasem, jak wiecie, lubię także zawitać na zawody downhillowe, kiedy czas pozwala, i dlatego chciałem mieć maszynę, która będzie jeździć szybko z góry. Takie jest jej zadanie, a damper ze sprężyną stalową charakteryzuje się dużo większą czułością, dużo lepiej wybiera małe nierówności, to wynika z jego konstrukcji, z tego, że tam w środku jest mniej uszczelek niż w wariancie ze sprężyną powietrzną. No i po prostu uważa się, że do downhillu lepiej pasuje sprężyna. Tu oczywiście pewnie można by długo dyskutować na ten temat, ale tak bardzo upraszczając, po przestudiowaniu naprawdę wielu artykułów, po obejrzeniu wielu filmów na YouTubie, zasięgnięciu rad u wielu ogarniętych, naprawdę ogarniętych osób, doszedłem do wniosku, że wybieram sprężynę. Ta, którą mam w tym momencie założoną, ma twardość trzysta osiemdziesiąt osiem L B S, czyli funtów na cal. I to mi daje około dwadzieścia pięć procent sagu. Na razie tak jeżdżę i wydaje mi się, że jest to całkiem optymalne ustawienie, także udało się nieźle wszczelić z pierwszego razu. Oczywiście to nie są tanie rzeczy, dlatego przy tej okazji chciałbym bardzo podziękować firmie F F Sport, która jest autoryzowanym dealerem marki Ohlins na Polskę, a także mojemu zaprzyjaźnionemu sklepowi i serwisowi rowerowemu, czyli Reanimacji Rowerowej z Tarnowa, bo dzięki ich wsparciu mogłem sobie na to pozwolić. Gdybym to miał kupić po cenie katalogowej, to z pewnością byłoby to po prostu poza moim zasięgiem. Także dzięki raz jeszcze. Na koniec zostały nam jeszcze tylko detale, co wcale nie oznacza, że nie są one istotne. No i mamy tutaj błotniczek Madpiga w edycji N S Bikes, także markowy. To się wydaje taką pierdołą, ale <laughs> słuchajcie, wcale tak nie jest. Przekonałem się o tym już dobitnie, że naprawdę taki niepozorny błotniczek robi niesamowitą różnicę, kiedy przychodzi jeździć po błocie, po jakichś mokrych warunkach, bo po pierwsze wszystko nie leci Wam w twarz i cokolwiek widzicie, a po drugie chroni on po prostu widelec i ten syf tutaj się nie zbiera, nie leci w golenie, także naprawdę ważna sprawa w takim rowerze. No i do tego mamy także oczywiście bidon Fidlocka, jak we wszystkich innych moich rowerach. Natomiast tutaj to rozwiązanie ma chyba największy sens ze wszystkich tych sprzętów, bo po prostu tego bidonu się nie da zgubić. On nie wyleci. Można haratać po bike parkach, po trasach enduro, po trasach downhillowych, po dziesięciometrowych hopach. Nie ma takiej opcji, żeby to wyleciało. Ze wszystkich zalet Fidlocka, czyli tego, że to jest dobrze wykonane, jest to estetyczne, to właśnie jednak ta cecha To znaczy niewypadalność jest tutaj najistotniejsza i w takim rowerze jest to naprawdę błogosławieństwo. Prawdopodobnie nie jest to najlżejszy rower na świecie. W tym momencie waży w okolicach szesnastu kilo. Podejrzewam, że nawet może z lekkim haczykiem, bo ważyłem go jeszcze na poprzednich lżejszych oponach i wtedy ważył równe szesnaście. Co prawda był wtedy na dętkach, więc na tym jest pewna oszczędność, ale jednak te gumki są wyraźnie cięższe, więc pewnie koło szesnastu przecinek dwa coś takiego zgaduję, że będzie on teraz ważył. No i dodam jeszcze tylko na koniec, że są to oczywiście koła dwadzieścia dziewięć zarówno z przodu, jak i z tyłu. Powinienem o tym powiedzieć na początku, ale zapomniałem, więc dodaję teraz na koniec. I to by było chyba w zasadzie tyle. Jeśli o czymś zapomniałem lub chcielibyście coś jeszcze wiedzieć na ten temat, to oczywiście napiszcie w komentarzu i chętnie Wam odpowiem. Dajcie znać, czy mój Define w takim wydaniu Wam się podoba. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.